Słyszycie? Witam wszystkich. Piękna pogoda, leśna droga, więc gdzie może być Golden Boy Poland? Słuchajcie, jestem w lesie. Mam nadzieję, że prawdziwki, borowiki i inne grzyby zapomniały o przymrozkowym szoku i zaczęły wychodzić znowu. Pogoda jest super piękna, powiem Wam, więc liczę na to, że jeszcze dzisiaj znajdę trochę borowików. Wziąłem wiaderko, więc mam nadzieję, że coś do niego dzisiaj włożę. Zaczynamy i widzimy się przy pierwszym ładnym grzybku. Jestem teraz w miejscu, które znają ci, którzy oglądają moje filmy wszystkie. Chodzi, słuchajcie, o miejsce, gdzie rosły lokomotywy. A teraz chciałbym Wam pokazać pierwszego grzyba dzisiejszego spacerku. Mm. Większość już się domyśla, co to za grzyb, chociaż nie wszyscy. Na pewno to nie jest, słuchajcie, lewus. Potoczna nazwa to jest prawy. Przypomnę, mamy siódmy listopad. Zobaczcie, jaka jest pogoda. Słońce. O przymrozkach to faktycznie, jakbym nie był w lesie, to bym nie uwierzył, że były przymrozki, że znajdowałem zamarznięte prawdziwki i każdy, albo raczej każdy powiedziałby, że, że to koniec, że to po grzybach. Już nie będzie grzybów, może trochę siwków, grzybów, które wychodzą po przymrozkach i koniec. I nie będzie już grzybów. Guzik prawda, słuchajcie. Pokażę Wam teraz prawusa. Mało tego. On wychodzi z ziemi. Świeże grzyby wychodzą. Nie znajduję starych, tylko znajduję świeże. Podchodzimy teraz do miejsca, gdzie ten prawus wychodzi i powiem Wam, gdybym nie krążył tutaj, to bym go nie znalazł, bo jego jeszcze praktycznie nie widać. I podejrzewam, że to miejsce jeszcze przy takiej pogodzie będą tu co najmniej dwa tygodnie wychodzić prawe. Patrzcie tam, gdzie pokazuję. Coś białego z ziemi wystaje. I zobaczcie.
Gdybym dał mu kilka dni, to powiem wam, że wyjdzie gigantyczny prawdziwek. Delikatnie, słuchajcie, odsunę tą ściółkę, ale zobaczcie, zobaczcie na jego łeb, że tak powiem, na korzeń. Zobaczcie, jaki gruby, ładny prawdziwek z niego byłby, gdyby nie moje ślepia. Noga twarda. Robaki, słuchajcie, już po przymrozkach, więc wiedzą, o co chodzi. Zobaczcie, jaki wielki prawus z niego by wyrósł. Owszem, no leżał troszeczkę nie tak, jak powinien, ale twardy, ładny prawdziwek. Pierwsza sztuka dzisiaj. Szukamy dalej. I jeszcze jedna uwaga, rada dla grzybiarzy, którzy, sorry, możecie mnie nie lubić, no ale to nikt inny tego nie robi. Przyjeżdżacie do lasu i tuż po wejściu browarek, cyk, poza dwie trzy godziny jedziesz, to odparuje, ale puszkę zostawiasz w lesie. A weź, że tak powiem, tłumoku, ją po prostu zgnieć, jest trochę mniejsza i normalnie włóż ją do wiaderka czy koszyka, do którego będziesz zbierał grzyby. Podjeżdżasz pod dom, wrzucasz do kontenera, sprawa załatwiona. Las to nie śmietnik. Prawe kontra puszki. Na razie jest jeden jeden. Prawe kontra puszki jeden dwa. Do kosza. No, lipa cały czas, jeśli chodzi o prawe. Mam jeszcze jedną miejscówkę i tam właśnie zmierzam. Jak tam nic nie znajdę, to już naprawdę koniec z grzybami na ten rok.
No, traciłem nadzieję, ale o dziwo, proszę. I co wy na to? Drugi grzyb rośnie w ten sam sposób, że momentalnie, nagle, szybciutko wyskakuje z ziemi. Te, które wytrzymały przymrozki, no aż trudno go wyjąć. Jakoś delikatnie muszę go... Te, które przetrzymały pod ziemią przymrozki, to wychodzą. Zobaczcie, też całkiem niezły prawdziwek byłby z niego, gdyby się wyprostował i normalnie rósł. Czyli wychodzą jeszcze, moim zdaniem, wychodzą jeszcze te, które były pod ziemią w momencie, kiedy przymrozki się pojawiły, ale jeszcze schowane pod ściółką, ale już, już w miarę duże. O, patrzcie. Druga górka tu jest. Zauważyłem tą górkę i nie wiem, czy to jest prawy, czy jakiś psiak. Yy, zobaczymy. No i proszę, zobaczcie. Prawdziwek. Łebek zmarszczony, ale prawdziwek. Przymroziło go. Łebka przymroziło, zobaczcie. Ale jest prawdziwek. Tego znalazłem raz, dwa i pół kroka. Dwa i pół kroka od tego. To tu trzeba się rozejrzeć i poszukać. Zobaczcie, maluch i wychodzi. O, i patrzcie, jeszcze tu miał braciszka. No to zaliczam cztery prawe, niestety. Stety lub niestety. Tu są trzy, w wiaderku mam jednego. Szukamy jeszcze. No więc stan rywalizacji na ten moment. Puszka kontra prawusy. Dwa do czterech. Dla prawych. Oho. I kolejny. Zobaczcie. I kolejny prawdziwek. Młody.
Następny. Dwa. Ja cię. Młode prawdziwki jeszcze wychodzą. Dowód jest. Piękne. Piękne. To trzy sztuki w tym miejscu, więc muszę tu obejrzeć to. I to takie drobniutkie, więc naprawdę trzeba uważać, żeby nie zgnieść. A tu w sezonie znajdowałem. Tu w tym miejscu jednego pamiętam znalazłem, taki dos- dosyć ładny, duży był. I krążymy. Wiadereczko zostawiłem w punkcie orientacyjnym, tam gdzie znalazłem pierwszego. I krążymy, szukamy kolejnych. No, prawuski. Kto jeszcze jest, to meldować. To zabieramy do ciepłego domku. Bo zima idzie. No i zobaczcie, tu było dwóch grzybiarzy.
Dwóch grzybiarzy, którzy przyjechali. Zaraz sobie pukną i wyparuje. I puchy cyk, krzaki. Czyli tu dwie puchy, prawych mam chyba siedem czy osiem, więc na razie prawdziwki kontra puszki wygrywają. O, to jest właśnie jedno z miejsc, gdzie strudzony turysta leśny musi się napić i już nie ma miejsca w koszyku, bo ma tyle grzybów, to po prostu rzuca na ściółkę i ma to w nosie. Ale myślę, że prawe na razie wygrywają. No i proszę, niedawno ktoś tutaj borowika wyciął. A więc podsumowując wypad do lasu i pojedynek, który dzisiaj zorganizowałem, prawdziwek kontra Puchos Chmielarus, muszę ogłosić, że zwycięzcą został grzyb o nazwie prawdziwek. Brawa dla zwycięzców. Proszę bardzo. Mamy jednego, drugiego, trzeciego, czwarty i piąty i szósty i siódmy. Natomiast przegrani, czyli Puszkos Chmielarus, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przegrana drużyna trafia do kontenera na odpadki. Zwycięzcy zaś jadą ze mną do ciepłego domku. Więc jeżeli się film podobał, subskrybuj kanał, komentuj, łapka w górę, w dół i do zobaczenia w kolejnym filmie. Golden Boy Poland pozdrawia.